No, ostatni mecz udało nam się wygrać trzy do zera, tak jak sobie zakładaliśmy. To było piąte zwycięstwo z rzędu. Wbrew pozorom, mimo tego, że wygraliśmy te trzy sety i w małych punktach wydawałoby się, że gładko, to gra na boisku wcale nie była łatwa, bo Gorlice postawiły nam trudne warunki. Zaskoczył nas trochę środek w ich zespole, bo był bardzo mocny. Korzystali z niego skrzętnie, ale w pewnych momentach tego spotkania, w tych kluczowych, wyszła dojrzałość naszego zespołu. W pierwszym secie taką szalę zwycięstwa na naszą korzyść przechylił duet Szymon Józefowski, Maciej Janawa, którzy weszli na zmiany zadaniowe na zagrywce. W sumie zdobyli, może nie bezpośrednio, ale utrudnili przeciwnikowi na tyle grę, że byliśmy w stanie zdobyć sześć łatwych punktów i wygrać tą pierwszą partię. Drugi set był bardziej wyrównany. Tam Gorlice prowadziły nawet dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa, ale wtedy nasi dwaj kluczowi zawodnicy, czyli Kamil Kołek i Leszek Klimczak, pokazali się z naprawdę dobrej strony. Do tego doszedł jeszcze punktowy blok i udało się wygrać. W trzecim secie taki sygnał do zwycięstwa dał Bartosz Olszewski, kapitan, który w samej końcówce oddał pięć skutecznych zagrywek i tym samym udało nam się wygrać trzy do zera. No i kontynuujemy nasz zwycięski marsz. Miejmy nadzieję, że w kolejnym spotkaniu uda nam się wygrać również trzy do zera i przesunąć bliżej tej trójki, w którą celujemy na koniec rundy.